Szanowni Państwo, szóste Forum Pracuj w Kulturze, stabilność, rozwój, przyszłość to hasło tegorocznego spotkania.
Forum Pracuj w Kulturze w tym roku odbywało się w Młynach Rothera w Bydgoszczy.
Przyjechało do nas dzisiaj około dwustu osób z całej Polski.
Za organizację tego wydarzenia odpowiadała Kasia Gulej z Narodowego Centrum Kultury.
Są to osoby, które zarządzają instytucjami kultury i chcą się rozwijać w tym kierunku. Chcą posłuchać, dokąd zmierza współczesna instytucja kultury i w jakim kierunku powinni się szkolić i prowadzić swój rozwój zawodowy.
Najważniejszym tematem forum była stabilność. Co myślą o niej sami uczestnicy?
Czuję, że jeszcze tej stabilności bardzo mocno mi brakuje. Staram się teraz znajdować nawet najmniejsze rzeczy, które mogę nazwać stabilnością.
Poczucie bezpieczeństwa, którego szukamy.
Że zawsze zostajemy z jakimś wsparciem, albo mamy to wsparcie w sobie, albo w naszym otoczeniu, środowisku, rodzinie lub zespole.
Stabilność dla mnie to kalendarz na biurku, taki papierowy. Ten kalendarz na biurku daje mi takie osadzenie, że wiem kiedy, co mam zrobić, co jest ważne, istotne, co jest priorytetem dla mnie na dany dzień.
Rozpoczynamy naszą pierwszą część TEDxów inspirujących. Pierwsze wystąpienie jest zatytułowane Liderzy jutra, czy jutro bez liderów? O pracy, która ma znaczenie w świecie, który nie przestaje się aktualizować. A z tym wystąpieniem na scenie pojawi się psycholog biznesu Michał Knaflewski.
W kontekście środowiska pracy stabilność oznacza, że kiedy przychodzę do pracy, to wiem, czego się spodziewać. Wiem, czego się spodziewać po moim przełożonym, wiem, jakie są jego oczekiwania, wiem, czego się ode mnie wymaga, wiem, jaki powinien być rezultat mojej pracy i też wiem, czego mogę oczekiwać w najbliższej przyszłości.
Michał Knaflewski zwracał uwagę menedżerów na to, by budowali dobre relacje z pracownikami.
To, co najczęściej obserwuję, to jest bardzo mocne skupienie przełożonych na organizacji pracy i na samym merytorycznej warstwie zadań, bez analizy tego, co się dzieje z pracownikami, co się dzieje z zespołem, na jakim etapie jesteśmy jako zespół i co muszę ja jako menadżer zrobić, żeby ten zespół dalej rozwinąć. Często też brakuje takiej świadomości albo być może czasu, przestrzeni na to, żeby sobie zdefiniować, jakie są umiejętności, które potrzebujemy rozwinąć w zespole, żeby rzeczywiście w przyszłości być w stanie realizować zadania efektywniej, lepiej, ale też, żeby po prostu pracownik czuł, że pracując z nami nie traci swojej wartości rynkowej.
Bardzo dużo czasu poświęcam na rozmowy z każdym z pracowników oddzielnie. Ważne jest też dla mnie to spotkanie, żeby byli wszyscy razem.
Irmina Recka-Wyżga jest kierowniczką działu szkoleń i profesjonalizacji w Narodowym Centrum Kultury.
I to, jak nasz zespół, pomimo tego, że każdego dnia jest trudno, się wspiera i potrafi ze sobą świętować i usiąść w każdy wtorek przy kawie na spotkaniu działowym i spojrzeć sobie w oczy i powiedzieć o trudnych rzeczach, ale też zjeść razem ciasto, uśmiechnąć się, wypić kawę i powiedzieć damy radę. To ja naprawdę autentycznie nawet teraz się wzruszam, że to jest możliwe i że to się dzieje.
Uczestnicy forum wzięli udział w aż sześciu wykładach TEDxowych. Jeden z nich prowadziła mentorka biznesu, była dyrektorka H R-u z międzynarodowym doświadczeniem Anna Szulc.
Pracowałam z jednym menadżerem, który świetnie wiedział, co chce osiągnąć razem ze swoim zespołem. On miał jasność, tak? On wiedział co, kiedy, jak. I dla kontrastu pracowałam z takim, który nie miał takiej jasności i jemu było bardzo trudno nazwać to, co chciał osiągnąć z zespołem, a zespołowi było jeszcze trudniej. To nie wynikało z jakichś złych intencji, tylko on nie mógł tego uchwycić i nazwać. No i teraz zespół za każdym razem, jak on poddawał coś wątpliwości, jak on nie wiedział dokładnie, do którego miejsca mamy wspólnie pójść, no to zespół po prostu był zagubiony, ludzie się frustrowali. Jeśli mamy lidera, który potrafi swoje emocje wyregulować i rozumie, w jaki sposób wpływa na innych ludzi, to to jest ten stabilny, a po drugiej stronie jest taki, który nie potrafi, który podnosi głos, który tworzy takie grupy wewnętrzne, to jest takimi faworytami, że pracuje tylko z wybranymi ludźmi. Tamten menadżer, ten, który był sprawczy i który, z którym się naprawdę fajnie pracowało, no to była taka osoba, która poświęcała taką ilość czasu, którą każdy z nas potrzebował, bo to też nie jest tak, że każdy z nas potrzebuje tej samej uwagi, tego samego czasu, tylko ten człowiek potrafił dopasować się do nas.
W jaki sposób być stabilnym, spokojnym liderem w chwiejnej i szybko zmieniającej się rzeczywistości?
Od października zeszłego roku chyba sześć razy ogłaszałem, że zmienia się harmonogram inwestycji. Pierwotnie zakładaliśmy, że będziemy w ogóle zamykać wystawy stałe, musieliśmy się do tego przygotować, zespół był przygotowany, potem się okazywało, że to się zmienia w czasie, ostatecznie te wystawy mogły być otwarte. No to powodowało dużą frustrację, bo trzeba było cały czas przeorganizowywać sobie, nie wiem, rezerwacje grupowe.
Dyrektor Centrum Nauki i Kultury Młyny Rothera, Sławomir Czarnecki, podzielił się swoim własnym doświadczeniem.
Miałem takie momenty, kiedy wychodziłem z takiej, takiej rady czy narady dotyczącej inwestycji i po prostu miałem dosyć, w sensie naprawdę już, nie wiem, zatrzymałem samochód i myślałem o tym, że no nie dam rady, nie? To jest w ogóle, nie da się tak funkcjonować, ale co też wydaje mi się istotne, znaczy zmiany mojej postawy wobec tego, to się nadal dzieje, te zmiany nadal funkcjonują, różne napięcia się pojawiają, No ale ja już inaczej reaguję.
To co w takim razie zrobił pan sam ze sobą, żeby przyjmować te zmiany spokojniej?
Mhm. To było takie zrozumienie tego, że, no, że rzeczywistość się nie zmieni i że też nie ma sensu się w ogóle obrażać ani na, nie wiem, wykonawców, na świat zewnętrzny, na prawo zamówień publicznych, na prawo budowlane, czy na swój zespół, tylko po prostu trzeba zmienić swoją postawę i ze większym spokojem do tego podchodzić i też, też dawać jakby spokój innym i wtedy ten spokój się udziela i on do mnie jeszcze wtedy wraca. No, taki to jest krąg.
To jest tak, jak było dzisiaj na wykładzie. Jestem tą y, trzciną. Są trudne momenty, ale ja się nie złamię.
Anna Wolińska, kierowniczka biblioteki w Sztumskim Centrum Kultury, wspominała fragment wykładu psycholożki oraz coachicy Marty Iwanowskiej-Polkowskiej.
Bardzo ważnym filarem jest świadomość tego, kim jestem i jakimi wartościami się na przykład kieruję. I taka wewnętrzna umowa ze sobą, żeby przy tym trwać przez jakiś czas i być temu wiernym, ale dopuszczać pewną elastyczność i zmienność w zależności od pojawiających się warunków i ich okoliczności. Ja jestem osobą, jestem kobietą, która przeszła doświadczenie onkologiczne, chorowałam. Jestem osobą bardzo relacyjną. Ogromnym źródłem mojej siły są ludzie. Kocham określenie, że każdy z nas potrzebuje opiekunów rezyliencji i ja mam opiekunów rezyliencji, mam przyjaciół i bliskie osoby, które były ze mną w tym okresie. Natomiast, żeby też dobrze się poczuć ze sobą, wybrałam kilka dni samotności, odcięłam się od rodziny, jakby wyprowadziłam się z domu, wyjechałam, nie odbierałam telefonów, potrzebowałam być ze sobą sama, żeby przypomnieć sobie, co jest źródłem mojej siły, co jest dla mnie ważne, jaka ja chcę być w tej okresie choroby, w sensie już wtedy przed operacją. I to było działanie prowadzące mnie do stabilności. Odważne, szczere, autentyczne, może nieoczywiste, no bo jak wspomniałam, jestem osobą bardzo otwartą i, i, i ciągnącą do ludzi, ale są takie chwile, kiedy musimy zrobić coś zupełnie innego, żeby o swoją stabilność zadbać.
Mam teraz taką prośbę, że ja powiem N C K, a na ten sygnał Państwo się losowo obejrzą w lewo bądź w prawo, powiedzą kocham cię, dobrze?
Na forum próbowaliśmy robić rzeczy zupełnie nieoczywiste, by zadbać nie tylko o stabilność, ale też o dobrą atmosferę.
Nie zwlekajmy z tą integracją. Uwaga, N C K!
Jak ważne jest to, by w pracy mieć podobne wartości co w życiu, mówił dyrektor Narodowego Centrum Kultury Robert Piaskowski.
Ta spójność wartości pomiędzy mną jako ja indywidualne i mną jako członkiem zespołu instytucji musi być tożsama. Jeżeli tam dochodzi do konfliktu, mamy problem efektywności, też mamy problem motywacji, problem sensu, problem kierunku, problem drużyny, a tylko drużynowo można osiągać to, co stoi przed instytucjami kultury jako cel najważniejszy, czyli wpływanie na zmiany społeczne w naszym kraju, budowanie wspólnoty, sztuka dialogu, deliberacji, rozmowa o trudnych sprawach, wymiana poglądów, a nie narzucanie poglądów, no i wreszcie rozwój.
Na szóstym Forum Pracuj w Kulturze prezentowano także w praktyce narzędzia, które mogą pomóc realizować misję, budować zespół, działać sprawniej i bardziej sprawczo.
Chcesz zgłosić temat, tak? Mhm.
E, tak, cześć. Ewe- E, tak, ja jestem e, z takim tematem, jak sobie radzić z turborotacją pracowników, pracowniczek.
Jednym z nich był Open Space Technology, prowadzony przez certyfikowaną trenerkę i facylitatorkę Olę Chodosz.
Pracujemy w metodzie Open Space Technology. To jest taka formuła, w której osoby zgłaszają tematy, na które chcą rozmawiać. I później zadziewa się seria takich rozmów w atmosferze przerwy kawowej, ale jednocześnie są to rozmowy merytoryczne. I uczestnicy sami, uczestniczki decydują, o czym one będą. Mało tego, można też decydować, z kim się porozmawia, jak długo się porozmawia, bo w Open Space można się przemieszczać pomiędzy sesjami. Wy teraz przyszliście? Okej, słuchajcie, możecie jeszcze dojść do tych tematów, które są tutaj. Od dziewiątej czterdzieści pięć trwa dziewięć dyskusji, dziewiątka jest na antresoli, a wszystkie tutaj są od jedynki po ósemkę. Możecie rozejść się i znaleźć sobie temat.
Jak się nie wypalić, gdy wszystko tak mocno rozpala, a robota płonie w dłoniach.
No właśnie, widzisz.
<laughs> To ciekawe.
I jak znajdujesz coś, co cię interesuje, to potem podchodzisz do tej kostki z numerem pięć i zaczynacie rozmawiać.
Czy kozetka to niezbędny element wyposażenia gabinetu dyrektora?
Powiedz
No to po prostu jest super, tak?
Zaciekawiło cię to ekstra.
Pra- tak, prawie jak w gabinecie lekarskim.
No właśnie.
A często jest tak właśnie, że pracownicy przychodzą prawie jak po poradę lekarską do tego gabinetu. No i coś ten szef musi powiedzieć. No i prawie, że przydałaby mu się tam kozetka, żeby położyć na wyciszenie na chwileczkę tego pracownika, żeby może chwila relaksu.
Dzisiaj y, praca w stresie, dużo pracy, konkurencja też w naszej kulturze powoduje to, że często nie radzimy sobie z różnymi sytuacjami, czy potrzebujemy nawet właśnie tej zwykłej rozmowy i jak widać nawet w potrzebie tematów też jest to poruszane, także.
Temat zdrowia w ogóle zaczyna być łączony z kulturą, nawet zdrowia psychicznego już bardziej tak szczegółowo. Właśnie teraz jestem w trakcie takiego szkolenia, które też Narodowe Centrum Kultury ogłosiło. Z jednej strony ze strony odbiorcy, Którego my jakby będziemy zagospodarować z różnymi jego problemami, a z drugiej strony za jakby zespół, który też ma swoje problemy, jak się tym zespołem zaopiekować, jak zadbać o to, żeby się nie wypalił. Więc to po prostu są tematy, które będą teraz no, no bardzo na bieżąco, no chyba tylko jeszcze sztuczna inteligencja może być ważniejsza, tak, i jej wykorzystanie.
A I także pojawiło się na szóstym Forum Pracuj w Kulturze.
Niestety obecnie problemem jest rzucanie zabawek, nagle szkoleń ludziom, promptowania, macie, róbcie, a to się często źle kończy, bo mamy w zespołach i technoentuzjastów, i technosceptyków.
W tajniki sztucznej inteligencji wprowadzał Filip Dębowski.
Czasem mamy poblokowane narzędzia, mamy różny poziom wiedzy cyfrowej, luki kompetencyjne. Dlatego ja proponuję, żeby zacząć od czegoś, co nazywam walidacja gotowości A I. I to jest taka kanwa A I Readiness, gdzie sprawdzamy, jakie jest nastawienie do sztucznej inteligencji i jaki jest poziom wiedzy o modelach rozumujących, nierozumujących, głębokim researchu, kanwie, bo nie oszukujmy się, aktywnie i tak bardziej twórczo sztucznej inteligencji generatywnej w Polsce używa kilkanaście procent osób obecnie.
Oprócz A I w części warsztatowej pojawiły się takie tematy jak odważne rozmowy, spokój jako kompetencja lidera, jak korzystać z raportów w zarządzaniu, budowanie odporności na przyszłość, świadome delegowanie zadań, playfulness, czyli jak wychodzić poza schematy oraz rola mentoringu w pracy lidera.
Jak oceniacie się, jeżeli chodzi o motywację, odpowiedzialność, komunikację? To sobie widzicie jeszcze stara nazwa, komplementy, bo ja zmieniłam to na kalibrację i w asertywności.
O tym, co jest dzisiaj ważne w pracy menedżera kultury, opowiadała Dominika Kawalerowicz, dyrektorka Wrocławskiego Instytutu Kultury.
Instytucją trzeba się dzielić z zespołem i bardzo mi zależy na upodmiotowieniu, o realnym zdecentralizowaniu zarządzania poprzez właśnie upodmiotowienie mojej chociażby kadry kierowniczej. To znaczy deleguję w dół kompetencje i odpowiedzialności, tak żeby osoby, z którymi najbliżej współpracuję, mogły efektywnie tak samo zarządzać jakby swoimi zespołami i z nimi um, pracować nad rozwojem, nad priorytetami, nad rzeczami ważnymi, pilnymi, układać tą pracę jakby w zgodzie z tym, jakie ludzie też mają potrzeby względem pracy i rozwoju osobistego.
Stare zarządzanie odchodzi do lamusa i bardzo dobrze. Pozwolą Państwo na krótki wiersz.
Łukasz Błąd, prowadzący szóste Forum Pracuj w Kulturze, napisał podczas tych dwóch dni kilka wierszy i fraszek.
Zainspirowały mnie do niego hasła stabilność, rozwój, przyszłość. Pragniesz spokoju i stabilności, lecz tylko trochę i nie na dłużej? To porzuć życie w nudnej błogości i weź po prostu pracuj w kulturze.
Co było najważniejsze dla uczestników szóstego Forum Pracuj w kulturze?
Spotykamy ludzi, którzy pracują w tym samym sektorze co my. I to jest wymiana doświadczeń, nowe znajomości, inne spojrzenie na to, co robimy, a jednak inaczej to robimy. I to jest duża wartość.
No i utrwalenie relacji, które już gdzieś nawiązaliśmy wcześniej, tak? Bo się już widujemy na którymś forum. Mamy relacje nawiązane z innych programów i projektów, które realizowaliśmy, więc takie spotkanie jak to, to jest dobre, żeby właśnie nawiązać, tak jak powiedziałeś, ale przede wszystkim utrwalić relacje. I to jest, myślę, że najważniejsze w tym wszystkim.
Czasami będąc w, w swojej instytucji kultury, zajmując się bieżącymi sprawami, zapominamy o tym, że cała rzesza innych instytucji ma bardzo podobne problemy. Bardzo rzadko ze sobą rozmawiamy. Ta obecność właśnie tutaj w tej przestrzeni daje możliwość rozmowy, wymiany doświadczeń, co jest też bardzo cenne i się okazuje, że większość z nas ma te same problemy.
Ale że może są jakieś takie nowe narzędzia, które być może będziemy implementować do siebie, może rzeczywiście coś nam się uda wprowadzić i niech to będzie jakaś jedna drobna rzecz po takim spotkaniu, to i tak jest to wartością ogromną, ale najważniejsze dziś myślę, że jest tu i teraz. Ludzie, spotkanie, rozmowy i taki stolik, przy którym właśnie stoimy z różnych stron naszego kraju.
Gdy niespokojny duch w tobie drzemie, kiedy cię nosi, gdy siedzisz w biurze, za nadgodziny szpetne ci premie, bądź ninją karier. Pracuj w kulturze. Pracuj w kulturze, bo przyszłość tama, jeśli się o nią dobrze zatroszczy, płynny świat lepszym w kultury ramach, nadzieja cała dzisiaj w Bydgoszczy.
Była to relacja z szóstego Forum Pracuj w kulturze. Relację przygotowała Katarzyna Błaszczyk z inicjatywy twórczej Torba reportera i podcastera.